A więc siemano, z tej strony Arbuzik kropka p l i dzisiaj nagrywamy, jak wbijam siedem tysięcy pucharków w Brawl Stars. Na samym wstępie powiem, że jeżeli jesteś nowy, nowa na kanale, to zostaw suba z dzwonem, żeby nie ominął cię żaden live ani filmik, który będę wrzucał, i łapkę w górę pod tym filmem. To tak niewiele, a mi będzie bardzo miło, bo wbijamy osiemdziesiąt subów. Ym, dobra. Zagram y, Nitą na solo showdown. Jak widzicie, widzieliście, brakowało mi tylko osiem pucharków. Czyli wystarczy, że będę miał drugie miejsce na showdownie, ale najlepiej jakby pierwsze było. Ym, dobra. I otworzymy też Megaboxa oczywiście. No to też zapomniałem powiedzieć, ale to chyba ja <laughs> wiadomo. <laughs> Już widzę, pięć power cube'ów mamy. Myśmy tylko nie przegrali, bo będzie trochę słabo. Jak przegramy. Sorry, że się tak nie odzywam, ale nie ma sensu podczas tej rozgrywki, tak? Będę się cały czas odzywać. Jest! Dobra. Już na pewno będzie siedem tysięcy. To już jest pewne. Nawet nie idę o tamtego boksa. Żeby... Ładnie. Dobra. Plus dziesięć pucharków. I uwaga, moi drodzy widzowie, siedem tysięcy pucharków. W końcu wbite. Tak długo na to czekałem. A więc dobra, otwieramy Megaboxa. No niestety pięć rzeczy, więc nie będzie nowej postaci. Ale i tak się bardzo cieszę, że wbiłem te siedem ka upragnione. No więc dobra, trzynaście punktów do Bulla, dwadzieścia dziewięć punktów do Dynamike'a, trzydzieści punktów do Rico, trzydzieści punktów do Franka i trzydzieści siedem punktów do Brocka i dwa bonusy, sześć biletów na wydarzenie i trzy klejnoty. No, mogło być zawsze lepiej, mogła wpaść jakaś nowa postać, ale nie będę narzekał.
A więc dobra, to w sumie tyle. To miał być taki krótki odcineczek, gdzie wbijam y, siedem tysięcy pucharków. No i cześć.